Stary rok dobrze się zakończył, a w nowy nie wszedłem najgorzej. Udało się między innymi spotkać wampira na spustoszeniu, czy trafić piatem w granat i zabić trzech wrogów. Bez kolejnych informacji się jednak nie obejdzie. Jest to ukryta mapa, ciekawa miejscówka dodana jakiś czas temu, smutny koniec DICE L A, a także co z wyspami Salomona oraz rozdziałem szóstym. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Pod koniec grudnia została opublikowana grafika z okazji Świąt Bożego Narodzenia, a na niej nic specjalnego. Bałwany w szalikach, śnieg na plaży czy wisząca bombka. Jednak jeden z bałwanów pokazuje żołnierzowi mapę. Jeśli dobrze się przyjrzeć, to jest to mapa Halvoy z Burzy Ognia, z którą cały czas związana jest zagadka Sulis i znak celtyckiej bogini Minewry. Kto wie, czy nie mamy szukać dalej, bo teorie i samo wyjaśnienie znaków zostało rozwikłane. Jednak nic nie poszło dalej. Druga opcja to po prostu dodanie mapy do grafiki, aby się ładnie prezentowała. Stawiam na to drugie, bo żadnego zalążka z programem zagadek nie mamy, a czas ciągle leci. Punkt D na spustoszeniu zawsze był jednym z moich ulubionych obszarów na mapie, bo trzeba tam sprawdzać pełno kątów z obawy o zamaskowanych w mroku przyczajonych wrogów. Już jakiś czas temu natrafiłem na gracza, którego nie sposób było zauważyć, bo na mapie pojawił się szyld zniszczonej po bombardowaniu sali teatralnej. Kombinowałem, jak tam wejść, bo delikwenta ubić można było tylko z pomocą materiałów wybuchowych. W końcu udało się coś opatentować ze znajomym. Trzeba rozwalić sąsiadującą żaluzję i po krawędzi doskoczyć do szyldu, w którym o dziwo jesteśmy niewidzialni. Taka ciekawostka, ale nie polecam, bo to po pierwsze nudne, a po drugie nierówna walka praktycznie nic nam nie daje. Ale zawsze warto wiedzieć, gdzie może czekać na nas wróg. Wiele osób pyta, co z rozdziałem szóstym i wyspami Salomona, o czym cały czas praktycznie nic nie wiemy. Do końca rozdziału piątego pozostały dwa tygodnie, a my nadal nie mamy ani nowej roadmapy, ani daty dodania wysp Salomona poza ich zwiastunem. Nowa mapa może jeszcze akurat być dodana w oparciu o zadania z przyszłych tygodni. Jednak co z przyszłą zawartością, skoro mamy zero informacji? Tu wracają mi myśli sprzed dodania Pacyfiku, o których przypomniał mi strażnik ortografii. Tak duży front, jakim był Pacyfik, zostanie na niespełna trzy miesiące z taką ilością zawartości? Wcześniej myślałem, że to niemożliwe, ale wydaje się to być coraz bardziej realne. Brak miny Lunge, która jest w naprawie ze względu na niepoprawne działanie. Wyspy Salomona, które ciągle czekają, a także potencjalna liczba zawartości sprawia, że starcia na Oceanie Spokojnym mogą być kontynuowane jako nowy rozdział szósty lub jako przedłużony rozdział piąty. Nie wiem, czy zauważyliście, ale generalnie ostatnio coraz mniej publikowanych jest wszelkich znalezisk z plików i momentalnie każdy jest w jakimś stopniu w punkcie, bo nie wiadomo, czego możemy się spodziewać, gdyż do tej pory czekaliśmy jedynie na potwierdzenie tego, co znaleźli dla nas dataminerzy. Wydaje mi się, że jest to trochę zdrowsze, bo jest to jakiś element zaskoczenia, co czeka nas dalej. Przerwa świąteczna się kończy, a wraz z tym bieżący rozdział. O tym, co będzie dalej, dowiemy się w miarę upływu czasu do tego dwudziestego trzeciego stycznia. Ja zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić wszelkich nowości z Battlefielda. A teraz przejdźmy dalej.
Na koniec trochę smutna informacja. DICE Los Angeles zostanie przebranżowane. W dwa tysiące dwudziestym roku zespół poprowadzi sławny już Vince Zampella, znany z powołania Respawn Entertainment czy Infinity Ward. Studio ma mieć zmienioną nazwę i stać się samodzielnym tworem pod kierownictwem Zampelli, który skupiałby się na nowej grze. DICE L A, które od dwa tysiące trzynastego roku otrzymało tą nazwę, przez wiele lat pracowało nad serią Battlefield i Star Wars Battlefront jako studio pomocnicze dla głównego organu w Szwecji. Studio wykonało dla nas ogromną pracę. To oni są autorami City, które uratowało Battlefielda cztery, czy zawartości do Battlefielda jeden i Battlefielda pięć. Często musząc borykać się z błędami, które popełnili Szwedzi, bo jak z doświadczenia wiemy, naprawa to czasami rzecz trudniejsza niż nowa produkcja. Będzie ich na pewno serii brakować, bo stanowią duży fundament i jestem ciekawy, jak bez nich będzie to wyglądać. Warto wspomnieć, że studio zmienia nazwę co parę lat i to oni są twórcami kultowego Medal of Honor. Wierzę, że pod wodzą Zampelli są w stanie zrobić coś wielkiego, co namiesza na rynku. Może nowy Battlefield. Chciałbym, żeby tak było, bo mają ogromny potencjał. Z tym wszystkim zostawiam was na koniec wraz ze świetnym Nambu Typ dwa A. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić wszelkich nowości z Battlefielda. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!